Sztos. 15 cena stanowiska za 10K, bo coś się pomyliło, kolego.
Nie, kto to jest? Ej, no nie wiem, to jest to, co paletką odbija. Iga Świątek.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i zapraszam na widzowe podsumowanie 2024 roku, w którym zadaliśmy pytania dotyczące wydarzeń, które miały miejsce właśnie w tym roku. Nasza planszówka Zostań prowadzącym Matura to bzdura wróciła do naszego sklepu. Matura
II abdykowała i przekazała swoją władzę swojemu.
Zaczynamy odcinek.
No.
W Danii Małgorzata II abdykowała i przekazała swoją władzę swojemu najstarszemu synowi. Wskaż mi Danię.
Dania jest tutaj, nad Niemcami.
Pięknie, szybciutko poleciałeś.
S?
Powiedzmy, że Dania będzie tutaj.
To jest Finlandia.
Dobra, to jest Finlandia już część.
Zmienić te 6 na 9. Kurwa, no dobra, no. CS-a zamknę. Już.
Okej. Tu?
To są Niemcy.
Ale tutaj to takie No.
Takie małe. To jest
To jest Dania, nie? To? Dobrze powiedziałem?
Holandia.
Dania, to gdzieś w Europie.
Nie? A gdzie? Tu? To małe? To? To? To?
Tu?
W górę, czyli na północ.
Górę, górę, górę!
No
Jadą, jadą, jadą!
A powiedz mi, z kim walczyliśmy podczas Powstania Warszawskiego i kto wygrał?
Niemcami, my.
Klęską Polaków się zakończyło.
Aha.
No i walczyliśmy z Niemcami.
Tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jaka to była data?
1944.
Tak jest, świetnie.
Z naszymi okupantami, czyli z Rosjanami. Z Niemcami.
Mhm. Kto wygrał to?
Kto wygrał? To niestety ZSRR.
Nie.
Nie? O, to Polska.
Nie.
Nie Rosjanami, tylko wtedy to był Związek Radziecki i z Trzecią Rzeszą.
Tylko z jednymi walczyliśmy.
Z Rosją. Nie? Z Niemcami?
Z Niemcami.
Ja się nie śmieję.
A kto wygrał to powstanie?
No, warszawski, Boże, no Polska wygrała. Nie?
Czyli Polacy, którzy są warszawiakami, walczyli z kim?
Z rządem, który wtedy panował w Warszawie.
Z rządem. I to jaki był rząd?
Tak jak w Gdańsku mamy Solidarność, walczyła, no to tutaj będzie walczenie z starą milicją, totalitaryzmem rządzącym w Polsce wtedy.
I kto wygrał?
Warszawiacy?
W Powstaniu Warszawskim? To strzelam Polskę, tak.
No niestety Niemcy. Niestety Niemcy.
Speedy. <laughs> To jest Speedy.
To było chyba jedyne powstanie, które się udało. Powstania Warszawskiego? No, Polacy wygrali.
1 stycznia Belgia objęła prezydencję w Radzie Unii Europejskiej. Jak nazywa się stolica Belgii?
Bruksela.
O kurwa, dajcie powiedzieć.
Belgii? Luksemburg?
Belgia. Co jest jej stolicą?
Bruksela.
Nie wiem, a powinnam to wiedzieć.
Powinnaś.
Na turystyce jest.
Przestań mówić tak.
<laughs> Ale ją wtopiłeś. Jak sądzisz? Olafie, strzelaj.
Sofia albo Bośnia i Hercegowina?
Nie.
Też mi się kojarzy.
Jakieś Kaliningrad? Ja nie mam pojęcia.
Kaliningrad? Nie.
Kolejne pytanko. Kim jest ta pani?
To jest Iga Świątek.
To jest polska tenisistka Iga Świątek.
Wspaniale.
To nie była ta Ewa?
Jaka Ewa?
Nie pamiętam.
To jest Julia Wieniawa? Nie, Anna Lewandowska? Nie, kto to jest? Ej, no nie wiem, to jest to, co paletką odbija. Iga Świątek.
W tym roku obchodziliśmy okrągłą rocznicę przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. W którym roku to się wydarzyło?
2004.
W 2004.
Super.
W 2005 chyba? Nie?
Jak w 2005, to jak okrągła rocznica?
Jak długo jesteśmy w Unii Europejskiej?
Ona Oshi wymyśliła? <laughs> Ja pierdolę.
200, nie wiem.
200 lat.
Nie, no nie, na pewno nie.
No to ile? No to obstawiaj, nie słuchaj go.
No
No, to ja nie
Serio?
Z jakieś 100 dam.
Oshi jest Igi Świątek?
100 lat. Ile ty obstawiasz, Olafie?
No kurde, ja przecież ostatnio się na historii uczyłem Unii, to dłużej na pewno. Dobra, dam to ja daję 200 albo. No, 200.
20 lat. Unia Europejska nie ma 100 lat, moi kochani. <laughs> Także sorry.
Owca, gramy zaraz, szykuj się, kurwa.
1007. Nie. 1700.
To może zaczniemy od podstaw. Ile lat ma Unia Europejska?
No już pewnie ze 100 i nie, 100 coś, no.
W 2008 chyba, albo 7.
No to nie byłaby to okrągła rocznica.
Aha, dobra.
Zbliżamy się do końca roku, a on dziecinnie w czy 1 4. Jakie produktów słowo zostało słowem młodzieżowym roku?
Sigma.
Sigma.
Co to oznacza?
Sigma, skibidi.
Godny podziwu.
Czy twój chłopak jest Sigmą?
Myślę, że tak.
Tak jest, <laughs> bardzo dobrze. Jaka jest mina typowego Sigmy? Pokaż do kamery.
Na zasadzie...
<laughs> Okej.
No, taki ktoś wyluzowany, Fajny.
Aha. Fajny?
Tak.
Okay.
Niezależny, idzie pod prąd.
Zrobi pan ze mną Sigmę?
<laughs> Sigma?
Sigma, słyszałam coś, kurczę.
Co to może być Sigma?
Sigma, Sigma.
Ona się zasłania, żeby jej nie pierdolnął.
Coś mi to mówi.
Jest jakaś firma?
Firma? Może jest jakaś, może jest, ale to nie o to chodzi w tym kontekście.
Nie wiem.
My już jesteśmy za starzy z młodymi się.
<laughs> Ale jak coś wnuczek powie takiego dziwnego, możesz powiedzieć, wnuczuś, robisz cringe.
Oni grypsują, a my nie potrafimy.
A tak, dokładnie.
Oni... Ja, ej, bez kitu, to jest grypserka dla małolatów, nie? Skibidi, skibidi sigma, delululu, toilet, toilet.
To jest trochę jak grypsowanie, tylko mam nadzieję, że nie są w więzieniu, prawda?
W tym roku odbyły się wybory parlamentarne Wielkiej Brytanii. Wskażesz Wielką Brytanię.
Stop! Tu.
Wielka Brytania znajduje się w tym miejscu.
S.
Tak jest.
Dobra, byłeś w Wielkiej Brytanii?
Tak, w Wielkiej Brytanii byłem.
Gdzie leży Wielka Brytania? To jest Szwecja.
Nie.
To gdzieś też tutaj, tu?
To jest Irlandia, ale to jest, tam jest powiedzmy część Wielkiej Brytanii.
Irlandia. Grasz owca czy nie w CS-a?
No.
Ale główna wyspa
To w takim razie tutaj?
To jest Francja, mój drogi.
Bez kitu.
Dominiku, powiedz mi, jeżeli inflacja w tym roku wynosi 5%, a w 2025 wyniesie 3%, to ceny podwyższą się, utrzymają czy też
Inflacja w tym roku wynosi 5%, a w 2025 wyniesie 3%. Podwyższą się.
spadną.
No jak dalej będzie inflacja, to ceny się podwyższą.
Tak jest, bardzo dobrze.
Spadły.
Dlaczego?
Ponieważ wraz z spadkiem inflacji spadła też cena.
Okej.
To zmalałyby ceny.
Dlaczego? Jak to wytłumaczysz?
Ja nie wytłumaczę tego. Tak prosto, ale na pewno wiem, żeby
Ale patrz, no, Dobra, dla przykładu, koszulka kosztuje 100 zł.
Nie, nie słuchałem.
No tak.
Dzisiaj.
Mhm.
W kolejnym roku, 2025, inflacja wynosi 3%.
No tak.
To co się dzieje z ceną koszulki, twoim zdaniem? Jaka powinna być jej cena?
Powinna zmaleć, bo pieniądz się wzmocnił.
Dobra,
No chyba pan mnie nakierowuje, żebym dobrze odpowiedział, ale nie wiem.
Tak, staram się. A do jakiej ceny?
Dobra, czyli że z 5 na 3, no to różnica 2%, no to...
198 zł powinna mieć? 97?
No coś ładnego, załóżmy.
Nie, nie, bo inflacja to cały czas cena rośnie, tylko że mniej rośnie.
Aha, dobra, o to chodzi.
Nie, ja uważam, żeby się zmniejszyła.
Dlaczego?
Nie wiem, ja uważam, że się zmniejszy.
Zmaleje?
O ile?
O 2%.
O 2%? Julka, jak sądzisz?
Pierw 5%, później 3% inflacja.
Tak
Jest. Czyli ceny zmaleją o no 2%.
A co to jest brain rot?
O kurwa. Nie mam pojęcia.
No to jest gnicie mózgu, tak? To jest takie...
Spowodowane?
Właśnie w cudzysłowie gnije na łóżku, tak? I ogląda TikToka i...
Tak jest, wszystkie pionowe formy. Tak jest. Dobra, dlatego zapraszamy na YouTube'a. Kiedy ludzie mogą gnić mózgi? Jak jeszcze żyją?
Nie wiem, jak się myślą? Nie wiem.
Jesteś brainrotem, a ty zaraz będziesz kurwa bezrobotny. Pozdro.
Tego jeszcze nie słyszałam, tego określenia.
A z angielskiego jakbyś to przetłumaczyła?
Duży mózg?
I brain rot to jest no, taka sytuacja, która no, nie wyobrażaliśmy sobie, że jest w ogóle w stanie się stać jakby. Znaczy ja to tak odbieram.
Okej.
To jest coś no, fajnego, co się wydarzyło.
W tym kraju odbyły się wybory lokalne.
Turcja!
Co to jest Ankara, powiedz mi?
Stolica!
Ankara to jest stolica Turcji, czyli tego państwa.
Tak.
Stolica Tunezji.
Ankara? Ubiór?
A mówi, że bez bungee dałby se radę?
Ja pierdolę. Dobra, owca. Radzę ci uważać, kolego.
No nie ubiór, nie ubiór, coś innego. Czymś innym jest Ankara w Turcji.
Może jakimś
Daj jakąś M4A4 Neo Noir, a weź daj kurwa z 1000 zł, jak mogę cię prosić, blika.
Obrzędem.
Jaki to mógłby być obrzęd? Związany z czym?
No z religią muzułmańską, ale to dalej jest...
No nie.
Ankara? Wiem, co to jest. To jest taki budynek w Turcji, do
Ulfi, dzięki za 8 miesiąc.
czego służy?
Jest taki religijny bardzo chyba i...
Czy tam się modlą?
Tak, tam się chyba ludzie modlą.
Czym się różni od meczetu?
Chyba meczet jest nie w Turcji, tylko gdzieś indziej.
Jaka jest ludność Niemiec?
Ludność Niemiec? Około 80 milionów.
Tak, powyżej. Bardzo ładnie.
Tak jak w sumie Polska.
Ile ma Polska?
To może mieć 9...
Ile?
9 milionów.
A Niemcy?
Coś koło tego.
Polska ma 8 milionów?
40, 38.
A Niemcy w takim razie?
9 milionów.
Czekamy na Maria.
38, 40 milionów? Albo za dużo, przestrzeliłem.
To ile mają Niemcy? Finalna odpowiedź.
Finalna odpowiedź, myślę, że 38.
Ponad 80.
O kurczę.
140?
140 milionów?
Kurde,
Dużo.
Strzelę 300.
Milionów.
Ja bym tak stawiał ze 150 milionów.
83.
Nie wiem, z 50, 60 może?
50 do 65 milionów.
A gdzie mamy Japonię?
Kurwa tu.
Tu? Tak jest, bardzo dobrze.
O.
Powiedziałbym, że Japonia... Co graniczy z Rosją od tej strony?
Gdzie? Pokaż.
Co?
Tu? To? To są Chiny.
No właśnie.
To są Chiny?
Japonia to Azja i to jest tutaj chyba? Nie, nie, nie.
To Indie.
India to Japonia będzie tutaj chyba. Tu? Nie? Ja nie mogę. Tu jest chyba Korea Południowa, Północna, ale Azję?
Europę byłeś niezły. Oj nie, oj nie. Kto to jest?
Kamala Harris.
Czemu ją tu pokazuję?
Nie wiem. Ja pierdolę. Dobra, co z Mariem? Co z Mariem?